Mateusz, klasa trzecia gimnazjum. Bardzo mnie ciekawi, jakie są księdza podstawowe obowiązki jako arcybiskupa.
Pierwszy obowiązek, który jest przypominany przy święceniach biskupich, zresztą tak jak i przy kapłańskich, to jest przepowiadanie Ewangelii, czyli moim zadaniem jest głosić Ewangelię. Drugim jest szafarstwo sakramentów, czyli udzielam sakramentów świętych i to w tym wypadku wszystkich, czyli poczynając od sakramentu bierzmowania aż do sakramentu kapłaństwa. Kapłani mają wszystkie inne sakramenty, ale nie mają tych święceń kapłańskich, które ja mam, czyli ja jestem szafarzem, czyli udzielającym sakramentów świętych wszystkich tych siedmiu wyliczonych z tradycji Kościoła. I trzecie, bardzo trudne zadanie to jest uczynienie z ludzi wspólnoty ludzi wierzących, czyli krótko mówiąc budowanie Kościoła od strony wspólnot, czy to ruchów, stowarzyszeń, grup modlitewnych, apostolskich. I ja mam jednoczyć tych ludzi wokół Chrystusa i żeby oni rozumieli, że Kościół to nie jest biskup, to nie jest papież, to nie są tylko osoby konsekrowane, tylko my jesteśmy, którzy każdy z nas w Kościele ma swoje miejsce i swoje zadania. Ale to rozczytanie tych zadań również należy do mnie. I ja dlatego na przykład kogoś mianuję prezesem Akcji Katolickiej, kogoś drugiego moderatorem Ruchu Światło Życie, czyli powiedzmy pracujących z dziećmi, z młodzieżą, kogoś mianuję kapelanem szpitala, kogoś mianuję kapelanem więzienia i tak dalej. Czyli ta koordynacja Kościoła jako wspólnoty, czyli trzy zadania. Ewangelia, głoszenie Ewangelii i to w porę i nie w porę, czyli mówienie o wymaganiach, a nie to, że tylko to, co jest piękne w Ewangelii, a to, co trudne, no to z boku, bo ktoś powie, że tak jak to święty Paweł, jak powiedział o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, no to powiedzieli, posłuchamy Cię innym razem, bo już głupoty opowiadasz. No on odszedł i głosił znowu Chrystusa, tego samego ukrzyżowanego i zmartwychwstałego na innych odcinkach. I dlatego to są takie trzy podstawowe zadania mojej służby biskupiej.